Dobry jest Ojciec Bóg, oddam chwałę Mu. Dobry jest Ojciec Bóg, oddam chwałę Mu. Teraz biorę Was na spotkanie z tajemnicą Boga Ojca. Dobry jest Ojciec Bóg, oddam chwałę Mu. Dobry jest Ojciec Bóg, oddam chwałę Mu.
Jest Ojciec, oddam chwałę.
Moi kochani, jesteśmy na ukończeniu naszej książki Kontemplacja Boga Ojca. Wstęp już jest około trzech stron. Jeszcze musimy siąść wieczorem, kolejne ze trzy strony powstaną. W tej chwili trzy osoby pracują nad książką. Ja tu w tej, tej obecnie się modlę. Rozdziały, nazywając to technikiem przedsiębiorczym, są już wlane. Teraz techniczne obróbki, korekty, jedna za drugą. Żeby Państwo mieli świadomość, jak to wszystko, moi kochani, powstaje. Miała być jedna strona wstępu. Zdaje się, że co głupi w głowie uradzi, do skutku nie doprowadzi. Będzie ich dużo więcej. Dziś zajmuję się pierwszym rozdziałem. Ojciec Stworzyciel. Trzeci punkt tego rozdziału. Miłość objawia się w dziele stworzenia. Oto z boleści serca Bóg mówi, człowiek utracił wszelką pokorę wobec swojego Stwórcy. Wiek cywilizacji, wynalazków, jakim wiek dwudziesty, który przepowiedziała Matka Boża przez Bernadetkę, sprawił, że uwierzyliśmy w swoją potęgę rozumu. Dlatego zapominamy o Stwórcy. Dziś co światlejsi mogą troszkę się śmiać z tych wielkich ludzkich wynalazków, bo jedne już przeminęły, inne pomysły Doprowadziły do ruiny naturę jeziora, morza, jak w Rosji Morze Azerskie. Ponad dwadzieścia kilometrów już odsunęło się od brzegu, bo wymyślili kanały. Jak dramat na zachodzie Europy. Wybetonowali wszystkie rzeki, uregulowali perfekcyjnie w przekonaniu, że będą panami sytuacji, biją na alarm. Dziś się szczycą nowymi programami typu to, co było już za komuny u nas, bo mnie w liceum uczono, uczono Wisła dwa tysiące. Musiałem mówić na egzaminie, że do Krakowa, do Krakowa będą wpływały statki transoceaniczne, bo takie są plany. A kiedy zacząłem studiować w Krakowie w osiemdziesiątym piątym roku, w siedemdziesiątym ósmym roku, na murach Krakowa były już napisy Wisło, wróć do swojego koryta. Więc dzisiaj Niemcy, Francuzi piszą programy naukowe i mówią Renie, wróć do swojego koryta. I dalej udają, że są mądrzy. Pobudowali tamy. I tak mamy tamę we Włocławku, ale już w Grzechyni nie mamy łososi. Więc ludzie mieli i przekąskę, a ryby się rozmnażały, bo miały czyste wody. Więc łosoś zatrzymuje się na, na tamie we Włocławku. Nie wymyślono progów czy specjalnych jakichś śluz dla tych ryb, żeby pływały, żeby się tu mogły przybywać. Więc znowu dzisiaj piszą doktoraty i będą mówili o ekosystemie, jak ochraniać zwierzęta. Najpierw wyrżnęli, a później, moi drodzy. A to się wszystko dokonuje dlatego, że człowiek zatracił pokorę wobec swojego Stwórcy, Boga, i zapomniał o swoim miejscu w szeregu. Dziś żegnałem mojego wujka. Jest na etapie konania modlitwy z siostrą. Mówię, Telnia, popatrz. Tu na łóżku jest tylko kupa ciała. Już nie ma kontaktu. Za chwilę będzie kupa gnoju, smrodu, jak to będzie w ziemi. I do ludzi to nic nie trafia. Dałem wam ziemię, aby była wam poddaną. Nie deszcz, nie słońce, nie księżyc i gwiazdy. Nam się wydaje, że Bóg dał nam wszystko, więc zapanować nad deszczem, umiał rozganiać chmury, umiał robić potężne ulewy, kataklizmy. To już opanowali. Chcą zdobyć słońce za gorąco. Chcą być na księżycu, więc musieli w studiu telewizyjnym napis, nakręcić projekt lądowania, żeby ludzie uwierzyli, że tam byli.
Chcą zawładnąć gwiazdami, więc wymyślają teorię Big Bandu, Big Bandu, Bąka, nie wiadomo jak to nazwą. A Bóg się zwraca do nas bardzo konkretnie, bo my nie rozumiemy. Oni myślą, że Bóg dał wszystko i ty, człowieku, teraz jesteś Bogiem, rozdajesz karty. Bóg do nas mówi, dałem wam ziemię, aby była wam poddaną. Nie deszcz, nie słońce, nie księżyc, nie gwiazdy. Nie powiedziałem, niech wszystko, co istnieje, będzie poddane człowiekowi. Ale człowiek mnie nie pyta o zdanie. Sam rządzi nad wszystkim, co może poznać. I tu pewne granice w bioetyce przekroczył człowiek. In vitro, wszystkie dewiacje, badania na embrionach, granice śmierci, życia pookreślał. Bóg mu w te tajemnice nie pozwolił wejść. Tak ustawił naturę i tak ustawił wszystko, że, moi drodzy, nie potrzeba tu mądrości człowieka, by tak daleko ingerował, by zmieniał D N A, kody ludzkie, by tworzył, nazwijmy to, super robota. Człowiek nie pyta się Boga o zdanie, sam rządzi nad wszystkim, co może poznać. Człowiek chce pozbawić mnie mojej mocy i mojego wpływu, mówi Bóg Stworzyciel. Jest to jednak pragnienie żałosne. Dzieci, skąd wiecie, jakie wyjdą choroby po in vitro? Jakie będą skutki, kiedy się połączą dwie osoby z in vitro? Dzieci, co wy wiecie, jakie mieszanki nam przyjmą? Nagle nas chcą na ziemi polskiej krajać, karać pięć tysięcy złotych, jak rodzic nie da dziecka do szczepionki. Ale drogi inspektorze sanepidu, panie ministrze, poczytaj, co się dzieje w Anglii, co wykryto, co mamy z waszych szczepionek. Większość dzieci muminków to są z waszych szczepionek. Mnie szczepiano trzema szczepionkami. Dziś dziecka są mordowane dwudziestoma kilkoma szczepionkami. Co wy wyrabiacie z ludźmi?
Wraca słońce nad wnętrzem. W wieczernikach, bo moja mamusia uśmiecha się do swojego syna. Tak, dlatego Pan mówi, to pragnienie jest żałosne, by pozbawić Boga mocy i Jego wpływu. Moja córko, jest to dla mnie raniące i napełnia mnie gniewem, ale również czuję żal do tych istot, które, bo tylko służąc mi, możecie stać się dziedzicami mojego królestwa. Bóg dziś wymazany ze wszystkiego. Kult rozumu, wszechobecny racjonalizm. Tylko będąc mi bezgranicznie oddanymi, możecie wejść do chwały i otrzymać swoją nagrodę. Dziś spotkałem się z Niemcami katolikami. Gorliwi, pobożni, ale się wygadali. No to co jest, że ludzie przecież dobrzy wszyscy do nieba pójdą. A zwróć Niemcowi uwagę, jeszcze Polak, hu, hu, hu. Więc musiałem im przypomnieć, że są trzy przestrzenie: piekło, czyściec i niebo. Dzięki naszym orędziom, no Niemiec kiwał głową, bo mu mówię, ci co na ziemi nie przyjęli Pana Jezusa, nie poznali, a są dobrzy, byli dobrzy, a umarli, będą w czyśćcu i tam się będą uczyli Pana Jezusa. A niedobrzy wszystko piekło. Znam Niemców ze względu na gościnę, więcej nie kiwał, kiwał głową, nie, już nie mówił, kiwał głową, że rozumie. Ale kto nie poznał tu Pana Jezusa, tam się nauczy, ale warunek, musisz być super dobrym tu na ziemi. A oni mi go chcieli od razu dać do nieba ich wszystkich. Dlatego Bóg Ojciec mówi prosto, tylko służąc mi, możecie się stać dziedzicami mojego królestwa. Jeśli ty w Boga nie wierzysz, no to jak ty mu służysz? Jak go negujesz, jak ty mu służysz? Jakim prawem ty chcesz niebo? A, wiem, co wymyślisz. Nie ma piekła. <laughs> Ha, sprytni jesteście, żeby wszystkich uwieść.
Jeśli już myślicie nad smołami, to wymyślcie jaki gatunek, żeby was to nie za bardzo parzyło. Jak już takie macie optyki, to pomyślcie o jakiejś subtelnej smole, żebyście się potrafili zmieścić z tym swoim myśleniem w niej. Tylko będąc mi bezgranicznie oddanym, możecie wejść do mojej chwały. Dzieci, w bitwie o króla i oddaniu przyszła mi ogromna pomoc, tylko tu mam głęboko włożone w sutannie, bo musiał. W niemieckim najnowszym Gotteslob, klepniętym przez biskupów niemieckich, z aprobatą wszystkich O E teologicznie odnalazłem w różańcu, w, na początku chyba strona czterdzieści pięć, tajemnice różańcowe. Nie, my mamy cztery, dzieci Niemcy mają już pięć. Ja to wnet będę się z wami tymi tajemnicami modlił. Tajemnica piąta Ducha Świętego, związana z Duchem Świętym. Tajemnica troski, bo na tyle na razie znam. Tajemnica pierwsza brzmi: panowanie Chrystusa jako Króla. Ciekawe, co wymyślą nasi teraz biskupi. Te Niemcy nas ubiegli. Mają już piątą, piątą tajemnicę różańca i pierwsza brzmi panowanie Chrystusa jako Króla, albo dosłownie Chrystus Król panuje. No a oni nie chcą mu oddawać chwały. A Bóg Ojciec mówi, tylko będąc mi bezgranicznie oddanymi, możecie wejść do mojej chwały i otrzymać swoją nagrodę. Tylko oddając mi swe życie, możecie razem ze mną królować nad wszystkim, co stworzyłem. To jest bardzo istotne, że możemy królować nad wszystkim, czyli nad wodą, ogniem, nad ziemią, pod warunkiem, że żyjemy w zgodzie z Bogiem. Dusza, która osiąga to królestwo, jest już tak czysta, że może się połączyć ze mną. Nikt nie panuje więc poza mną, ale każdy we mnie i poprzez mnie, będąc już częścią mnie poprzez nasze wieczyste połączenie. Żertwa ofiarna dzieci to jest przymierze ala dzisiejsze Abrahama z Bogiem.
Bóg chce zawrzeć wieczyste połączenie z nami. Wiem o pragnieniu każdego człowieka. Nie wiecie nawet, jak jestem hojny i jak jestem czuły dla, na wszystkie drgnienia waszych serc. Odczuwam każde święte pragnienie, każde pragnienie i każde pragnienie nieczyste. Wiem o wszystkim, o wszystkim pamiętam, pamiętam o każdym waszym zachwycie i nie zapominam o nim, kiedy przychodzi mi was nagrodzić. Moi drodzy, nie pozostaje nam nic innego, jak ślepo iść za Bogiem. On wszystko wie. Czy nie stworzyłem każdego z was innym? Czy nie różnicie się między sobą dosłownie wszystkim? W innym miejscu to Bóg się wyjaśni. Każdego z was Bóg mówi, stwarzałem osobno, każdą duszę osobno. Każdemu z was się przypatrywałem. Nie ma na ziemi stworzenia ludzkiego podobnego nawzajem sobie, wiernej kopii. A oni chcą klonować. Co oni zrobią z człowieczeństwem? Co oni uczynią? Co zrobią z ludźmi? Czy nie dostrzegasz mojej miłości i pietyzmu, z jakim stworzyłem każdą duszę? Pomyśl więc, jak mógłbym każdemu z was dać tę samą nagrodę? Nie, każda dusza otrzymuje to samo, ponieważ otrzymuje pełnię szczęścia, ale dla każdej duszy może oznaczać to co innego. Jak wam to wyjaśnić? Bo to jest taki głęboki sens. Dla jednego wystarczy, że ma rower i jest przeszczęśliwy. A inny będzie chciał mieć samochód, inny helikopter. Daleko, no ale ten ma helikopter, jest szczęśliwy, ten ma rower, też jest szczęśliwy. Dlatego Bóg to mówi, ale dla każdej duszy może to oznaczać co innego. Tylko ja wiem, nikt tego nie wie, nawet wy sami nie wiecie o sobie, ale ja was, Ojciec i Stworzyciel, wiem, czym was uszczęśliwić.
Zapisz. Tak samo jak widzicie moją troskę i miłość, jaką, z jaką stwarzałem każdą duszę, tak samo później w ciągu jej życia dbam o nią, uważam na każde jej drgnienie. Tak samo po śmierci zajmuję się duszą i dbam o to, aby jak najszybciej, poprzez jak najbardziej oczyszczające dla niej cierpienie, udoskonaliła się w miłości i połączyła ze mną. Czyściec, już wiemy, definicja inna. Jest to udoskonalanie się w miłości z Bogiem. I bardzo istotne, abyście się nie czuli obrażeni na Boga, że ten ma metr dziewięćdziesiąt, a ty metr sześćdziesiąt. Że ten ma pas świadectwo z paskiem, a ty ledwo na trzy uciągniesz. Zakładamy, że był ten sam wysiłek w nauce, bo trzy nie jest trójce też, moi drodzy, równe. I to jest też, bo Lester nic nie robił, dadzą mu trzy, żeby przeszedł, a ten się uczył, nie miał zdolności, też ma trzy. No nie? Powinna być inna skala ocen, żeby było sprawiedliwe dla tych, co mają mniej talentów, a pracują. Dlatego Pan, Pan Bóg mówi do nas. Dla mnie każdy jest z was jeden, jedyny. Czyli tak jakbyś ty był tylko oblu, oblu, oblubie, oblubienicem Boga, albo lubiankiem. Pan Zbyś to rozumie. Że ma pan gęsi, ale ma pan gęś, Gośkę, którą pan najbardziej kochasz. Daj jej pan serce. I ona ci powie, położy głowę na ramieniu, na szyi, ani nie uszczypie. Podejdzie. A Bóg tak traktuje każdego z nas. A my, że mamy słabą słabość, no to wybiórczo. Nie potrafimy na każdą gęś wylać tak samo. Ale też nie jesteśmy w stanie, bo gęś jest gęsi nierówna. Tylko Bóg może łamać te bariery. Mówię wam, kupiłem dwie kozy z nadzieją, że mleczne. Dwie są. Jedna brązowa, druga biała. Ale w dawaniu miłości brązowa bije białą na głowę. Dotkniesz jej tylko grzbietu, ma całkowicie inną skórę niż tamta. To się wszystko dzieci wyczuwa, to jest niezależne. Teraz choćbyś tej milusińskiej tylko ją połechtesz. Ona ino ci będzie, ta druga wyskoczy, ale ta już nie umie brać ciepła, ta biała.
Bóg te bariery pokonuje. Człowiek segreguje i tworzy lubianków, upaczonych, umiłowanych. A my się cieszmy, że dla Boga każdy z was, każdy z nas jest jeden, jedyny. Powiedziałem ci, że nie stworzyłem dwóch podobnych osób. Każdy człowiek różni się tysiącem rzeczy. Nie jest to fenomenalne? Bogu Ojcu Stwórcy dziękujemy za te wielkie nadzieje, za te cudowne słowa, jakimi nas pokrzepia w tym rozdziale. Amen.
Bóg zapłać.